Boli. Tylko po to, że po prostu w powietrzu jest pyłek i moje oczy są dość wrażliwe. Tylko ja mam to, że jeżeli bym patrzył z nią, jakby była naprzeciw mnie, to jest inaczej niż jak...
Hej, kogoś innego i powiedzmy, że to ona chrapała, nie?
Kurwa, traktor się włączył.
Nie, nie, no.
Ja pierdolę, znowu. Ty jej wysyłasz buziaki, ona śpi.
Ja cię kocham, a ty śpisz, tak?
A kto powiedział, że ja ją kocham?
On ją rucha jak śpi.
A wiesz, że to podchodzi pod gwałt?
Helsing. Helsing mówię, Lemur.
Słucham.
Biorę.
Jak ona śpi.
Wow, jestem dumny.
Tylko proszę.
Piętrowego.
5 miesięcy, co ty liczysz?